En la loma, feo en el llano, y está sonando en el teatro cubano. Agua. Lo tuyo es teatro, puro teatro, que te pone a mover tu cuerpo todo el rato. Que te cogieron los mulatos. Teatro, lo tuyo es teatro. Lo mejor de la noche para ti, mi hermano, está en el teatro cubano.
Cześć, jestem Bartek.
Ja Paulina.
Chcę Was nauczyć tańczyć.
Salsę.
A co to jest ta salsa? Taniec wesoły, radosny, żywiołowy, tańczcie go na Kubie, ale też na całym świecie.
Jak wiemy, na Kubie jest gorąco, nie to co teraz u nas, ale jakoś sobie z tym poradzimy, bo dziś chcemy rozgrzać wasze ciała i serducha, no bo o to chodzi w tańcu.
Pokażemy Wam dwa kroki podstawowe, mambo i basic. Zaczynamy od tego pierwszego, także zostańcie z nami i zapraszamy.
Zapraszamy.
Panowie, zaczynamy od nogi lewej. Idziemy do przodu, w miejscu dostawiam, do tyłu, w miejscu dostawiam. Noga lewa, prawa, lewa, prawa, lewa, prawa. Ten sam krok tyłem. I raz, dwa, trzy, pięć, sześć, siedem. Raz, dwa, trzy i pięć, sześć, siedem. I jeszcze raz przodem. Raz, dwa, trzy, pięć, sześć, siedem. Raz, dwa, trzy, pięć, sześć, siedem.
Panie, my zaczynamy od nogi prawej do tyłu. Do tyłu w miejscu dostaw. Do przodu w miejscu dostaw. Prawa, lewa, prawa, lewa, prawa, lewa. I tyłem. Raz, dwa, trzy. Pięć, sześć, siedem. Raz, dwa, trzy. Pięć, sześć, siedem. I jeszcze raz przodem. Raz, dwa, trzy. Pięć, sześć, siedem. Raz, dwa, trzy. Pięć, sześć, siedem.
Ten sam krok możemy zatańczyć w parze. Żeby tak zrobić, dziewczyny, wystawiacie ręce do boku, my panowie łapiemy prawą ręką za łopatkę partnerki, a lewą podajemy.
Panie, my naszą lewą dłoń kładziemy na ramię partnera, a drugą dłoń podajemy do jego dłoni.
I idziemy panowie od nogi lewej do przodu, a panie?
Jak zawsze od nogi prawej, ale do tyłu.
I raz, dwa, trzy, pięć, sześć, siedem. Raz, dwa, trzy, pięć, sześć, siedem. Pamiętajcie, żeby stawiać małe kroki, to zdecydowanie ułatwi nam taniec. 3, 5, 6, 7. Od czasu do czasu też możemy popatrzeć na partnerkę i na partnera, bo wiadomo, to jest taniec w parze. To będzie fajne. I raz, dwa, trzy, pięć, sześć, siedem. Raz, dwa, trzy i 5, 6, 7.
Jak zdążyliście zauważyć, nie liczymy 4 i 8, bo na 4 i 8 nie stawiamy kroku. Kroki stawiamy tylko na raz, 2, 3, 5, 6 i 7. A teraz przechodzimy do kolejnego kroku.
Kolejny krok to basic. Znowu panowie zaczynamy od nogi lewej. Idziemy w miejscu, w miejscu, w bok, w miejscu, w miejscu, w bok. Noga lewa, prawa, lewa, prawa, lewa, prawa. Ten sam krok tyłem. I raz, dwa, trzy, pięć, sześć, siedem. Raz, dwa, trzy, pięć, sześć i siedem. I znowu przodem. Raz, dwa, trzy, pięć, sześć, siedem. Raz, dwa, trzy, pięć, sześć, siedem.
Panie, my krok basic znowu zaczynamy od nogi prawej. W miejscu, w miejscu, w bok. W miejscu, w miejscu, w bok. Prawa, lewa, prawa, lewa, prawa, lewa. I tyłem. Raz, dwa, trzy. 5, 6, 7. Raz, dwa, trzy. 5, 6, 7. I jeszcze raz przodem. Raz, dwa, trzy. 5, 6, 7. Raz, dwa, trzy. 5, 6, 7.
Krok basic. Zamykamy pozycję dokładnie tak samo jak w kroku mambo. I tym razem robimy dwa kroki w miejscu, panowie od lewej.
Panie od prawej.
I w miejscu, w miejscu, w bok, w miejscu, w miejscu, w bok, w miejscu, w miejscu, w bok, w miejscu, w miejscu, w bok. I raz, dwa, trzy, pięć, sześć, siedem, raz, dwa, trzy i pięć, sześć, siedem. I z innej perspektywy. I raz, dwa, trzy, pięć, sześć, siedem, raz, dwa, trzy, pięć, sześć, siedem. Znowu stawiamy małe kroki. 5, 6, 7 i raz, dwa, trzy i 5, 6, 7.
Za nami pierwsze kroki do salsy kubańskiej, przed nami jeszcze 10 tysięcy kolejnych, ale co tam, razem damy radę. Jeśli podoba Wam się taka forma nauki, to zapraszamy do naszych kolejnych filmików.
A kolejny już za tydzień na naszym kanale na YouTubie. Pokażemy Wam, jak się obracać. Zobaczcie, jak to będzie wyglądało, a tymczasem widzimy się za tydzień.
Do zobaczenia!
Teatro, lo tuyo es teatro. Lo mejor de la noche para ti, mi hermano, está en el teatro cubano. Que te pone a mover tu cuerpo todo el rato. Lo mejor de la noche para ti, mi hermano, está en el teatro cubano. Baila ya sin parar, que mañana no hay que trabajar. Busca tu amigo.